Protokoły z głosowań imiennych są załącznikiem do protokołu sesji, które są również zamieszczone na biurku. Przystępujemy do głosowania za projektem uchwały. Autopoprawką. Możemy? Tak, przystępujemy. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejnym projektem jest uchwała w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego. Druk nr 37. Oddaję głos projektodawcy.
Uchwała w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego została przygotowana w związku z uchwałą budżetową, w którym znajduje się zapis o pokryciu deficytu, jak również na spłatę zaciągniętych wcześniej kredytów i pożyczek, zaciągnięciu kredytu długoterminowego w kwocie 1 500 000 złotych.
1 500.
Uchwała jest potrzebna po to, aby poczynić dalsze procedury zaciągnięcia kredytu. Dziękuję.
Czy mają Państwo pytania lub uwagi? Radny Krajewski.
Panie wójcie, czy w gminie jest sporządzany plan przepływów finansowych?
Oczywiście.
Jest. Czy w planie przepływów finansowych ten punkt był ujęty? Te zaciągnięcie kredytu na spłatę kredytu?
W uchwale budżetowej był ujęty.
Ja nie mówię o uchwale budżetowej, pytam o plan przepływów finansowych.
To ja może powiem.
No pani skarbnik.
Taki plan zaciągnięcia kredytu długoterminowego w wysokości 1,5 miliona złotych jest określony w wieloletniej prognozie finansowej. To jest plan wieloletni.
I także tam planuje się zaciągnięcie kredytu na spłatę kredytu.
Tak, tak.
A z czego to wynika?
Taki jest zapis, dlatego że,
Bo w gospodarstwie domowym, wie pani, w takim normalnym rozumowaniu branie kredytu na spłatę kredytu jest to dosyć karkołomne przedsięwzięcie.
proszę Państwa, przy planowaniu budżetu w tym roku, na ten rok powstał deficyt, tak? Deficyt trzeba z czegoś pokryć. Ten deficyt pokrywamy właśnie z zaciągniętego kredytu, jak również na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań. Nie pisze się w uchwale o kredycie na dane zadanie. Tak jak to jest w uchwale budżetowej, powiela się w uchwale o zaciągnięciu kredytu. To jest tylko, panie Grajewski, formalność.
Proszę.
Bo Państwo wcześniej uchwaliliście już budżet, w którym
To nie jest formalność, to jest 590 tysięcy złotych, które wychodzą z budżetu gminy, które zapłacą podatnicy wszyscy.
tak spłata.
Także to nie jest formalność.
Na realizację zadań inwestycyjnych.
Więc jeżeli... No, wie pani co, nie na realizację zadań inwestycyjnych, na spłatę kredytu.
Tak, ale panie Grajewski.
Czyli w tym wszystkim są koszty bankowe i to nie małe koszty bankowe.
Nie, nie. Spłata kredytów nie obowiązuje, to jest spłata kredytów, tak?
No ale że jak się spłaca kredyt, wie pani, to każdy tutaj siedzący wie, że w ramach kredytu jest suma zasadnicza oraz koszty pośrednie związane z tym kredytem, czyli prowizje, odsetki i wszelkiego rodzaju inne opłaty, których tu nie
No nieraz nie ma.
No ale tak jest skonstruowany budżet i my od tego nie możemy odstąpić.
wymieniłem. I oczywiście, i tak to jest, ale wie pani co, jeżeli 590 tysięcy złotych jest to suma, którą można spłacać następnym kredytem, czyli domniemam, że w następnym roku to jeszcze może się zwiększyć. Przecież można to osiągnąć w inny sposób. Są inwestycje, wskażę tu na ulicę Sosnową w Groszkowie 400 tysięcy złotych lub i wiele innych inwestycji, które są ujęte w budżecie, z których w danym momencie można po prostu zrezygnować i nie zaciągać kredytu na spłatę kredytu. Wystarczy przeprowadzić odpowiednią analizę i debatę tutaj.
Panie Przewodniczący, można?
To znaczy, jeżeli Państwo nie uchwalicie
Mam nadzieję.
tego kredytu, to na pewno jakaś inwestycja będzie musiała być na chwilę obecną do zamknięcia budżetu skreślona.
Zanim przekażę głos radnemu
No to czegoś...
Znaczy myślę, że
Słownikowi, zanim udzielę głosu radnemu Słownikowi, już sekundkę.
no myślałem, że
Ja bym prosił panią sekretarz, żeby tylko sprecyzowała, ile z tego kredytu, to co pan Grajewski, a może nie wszyscy wyłapali, ile z tego kredytu, który zaciągamy, idzie na spłatę, a ile na budowę.
tu jest napisane.
Tak jak w uchwale budżetowej.
Tu jest napisane
Ale są też koszty.
Ale są
wszystko.
Są koszty. Więc proszę.
590 224 zł i pokrycie deficytu, który wynika z tego, że wydatki budżetowe są wyższe od dochodów budżetowych w wysokości 909 776 zł.
A ja tylko tych 590 tysięcy złotych.
Dobrze, dziękuję. Chciałem, żeby uzupełniła pani. Proszę tutaj radny Słownik.
Znaczy myślę, toczymy naprawdę niepotrzebną dyskusję. Ja mam tylko jedno pytanie. Jakie jest nasze obecne zadłużenie? I razy drzwi, nie chodzi o dokładną cyfrę.
Na koniec roku 2008 nasze zadłużenie 18 nasze zadłużenie wynosiło 13,41% do skali wykonanych dochodów.
18.
Po zaciągnięciu kredytu, który jest planowany w wysokości 1,5 miliona, na koniec roku 2019 roku byłoby to zadłużenie w wysokości 19,3%.
No to jeszcze jest na tyle to bezpieczne, że nie ma żadnych obaw, że cokolwiek może się w budżecie wydarzyć, a nie widzę powodu, żeby skreślać jakąkolwiek inwestycję.
Proszę, panie wójcie.
Zamykając już ten temat, mam nadzieję, drodzy Państwo, nie jesteśmy mocno zadłużoną gminą. Każda gmina jest w jakimś tam stopniu zadłużona. My jesteśmy mianowicie w relacji gmin, biorąc pod uwagę w całej Polsce, jesteśmy chyba w pierwszej dwudziestce. Tak było jeszcze w zeszłym roku, chyba w grudniu, jak sprawdzałem. Także nie jesteśmy mocną gminą na 2400 ponad gmin. To chciałem zaznaczyć. To jest normalna procedura zaciągania kredytów i spłacania. Chciałem Państwu zauważyć, że występujemy o środki dofinansowania, które musimy zrealizować z własnego budżetu, musimy za to zapłacić, natomiast po jakimś czasie dopiero wracają do nas pieniądze, czy to z ZIT-u, czy z jakiegoś innego programu. Jeżeli Państwo uważacie, że nie trzeba zaciągać kredytu, ja po prostu nie będę miał co robić.
Nie uważamy. Nie uważamy.
Kredyt trzeba zaciągać w sposób racjonalny.
Nie uważamy.
Także ja mam tyle. A inwestycji jest bardzo dużo do zrobienia na terenie naszej gminy. Zresztą Państwo sami o tym dobrze wiecie, bo wymagacie, ja chcę to zrealizować, ale bez pieniędzy się nie da.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Nowych działek.
Czy dyskusję możemy uznać za zamkniętą? Opinia Komisji do Spraw Budżetu jest pozytywna. Będziemy przystępować do głosowania, tylko w tym przypadku głosujemy tak zwaną bezwzględną większością głosów. Czyli wszystkie głosy wstrzymujące oraz głosy przeciw się sumują. Dobrze, przystępujemy do głosowania. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do projektu uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi nowosolskiemu na zakup tomografu dla wielospecjalistycznego szpitala SPZOZ w Nowej Soli. Druk nr 38. Oddaję głos projektodawcy.
Szanowni Państwo, temat jest znany, bo ja już wcześniej Państwu sygnalizowałem, że fajnie, dobrze by było, gdybyśmy dofinansowali zakup tomografów w szpitalu w Nowej Soli. Składają się na to osoby fizyczne, instytucje, różnego rodzaju firmy, no i także jednostki samorządu terytorialnego. Mieszkańcy naszej gminy korzystają z tego szpitala. Moim zdaniem jest to chyba najlepszy w okolicy szpital, więc to jest inwestycja w nasze zdrowie, oby nikt tam nie trafił. Nikomu tego nie życzę, natomiast no, trzeba się zabezpieczać. Tutaj w uzasadnieniu chciałbym wnieść autopoprawkę w trzeciej linii w podstawie prawnej, bo to jest Dziennik Ustaw 2019, pozycja 506.
Jest to błąd formalny, bo już zmieniła to samo.
Trzecia linijka od dołu. Tak, błąd formalny.
Dobrze, czy są jakieś uwagi bądź pytania? Nie widzę. Opinia Komisji do Spraw Budżetu jest pozytywna. Przystępujemy do głosowania. Proszę o sprawdzenie, ktoś może.
Radny Bigaj nie zagłosował.
Radny Bigaj? Za szybko głosujemy, tak, trzeba troszeczkę poczekać.
Czasami za szybko naciśniemy, a jeszcze nie włączy się.
6 sekund zostało.
Już, poszło.
Dobrze. Uchwała została przyjęta. W załączeniu do zawiadomienia otrzymali Państwo projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnej umowy dzierżawy na okres powyżej 3 lat z dotychczasowym dzierżawcą oraz wyrażenie zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy. Druk nr 35. Oddaję głos projektodawcy.
Szanowni Państwo, wiele gruntów dzierżawimy pod tak zwane ogródki. Jedna z mieszkanek, z której kończy się umowa, także zwróciła się do nas o dzierżawę gruntów, z której do tej pory uprawia sobie ogródek. Myślę, że nie ma tu przeciwwskazań chyba żadnych, żeby, bo ten grunt i tak jest, że tak powiem, dla nas na tą chwilę nie do innego użytku. Także myślę, że można pozwolić na dalszą dzierżawę, żeby ktoś sobie uprawiał.
Czy są jakieś pytania? Nie widzę. Opinia Komisji do Spraw Budżetu jest pozytywna. Przystępujemy do głosowania. Uchwała została przyjęta. Ostatnim projektem jest uchwała w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Zabór, druk nr 36. Oddaję głos projektodawcy.
Szanowni Państwo, ulica, tak jak na załączonej mapce Państwo macie, czyli w kierunku Proczek, pomiędzy drogą powiatową a naszą drogą gminną, tutaj przy Wapniankach, czyli Chłapowskiego i na Proczki. Zwróciliśmy się z pytaniem do sołectwa Zabór z propozycją nadania ulicy. Myśmy tutaj zaproponowali ulicę Dębową, natomiast od Rady Sołeckiej, od sołtysa z Zaboru wpłynęła propozycja ulicy Jagodowej.
Jagodowa.
Tutaj jest jeszcze, to znaczy nazwę ulicy chyba Przedstawimy Państwu pod dyskusję, jaka ona by miała brzmieć. Natomiast chciałbym jeszcze złożyć tutaj autopoprawkę, zgłosić. W paragrafie drugim jest tam obręb Drożków, a powinien być obręb Zabór. Po prostu pomyłka. Także, panie przewodniczący, może dyskusja na temat tego.
Proszę o ciszę.
Nasza propozycja była dębowa z tego względu, że rosną tam dęby i tak po prostu na pierwszy rzut pomyśleliśmy, że mogłaby być dębowa, chociaż dębowych mamy w innych miejscowościach, no ale jest to w Zaborze jeszcze nie ma. Natomiast tu Rada Sołecka proponowała inną, może pan sołtys Dobrze.
Ja pozwolę pan przewodniczący, że porozmawiam. Dobrze. Proszę Państwa, w celu wyjaśnienia może powiem tak, że no niestety na komisję nie została nam dostarczona opinia z Rady Sołeckiej, gdyż takie nazwy ulic wymagają jakby zaopiniowania przez Radę Sołeckiej. Dlatego prosiłbym tutaj o sołtysa Zaboru, żeby się wypowiedział w tej sprawie.
Zostaliśmy
Prosimy o ciszę.
poproszeni o zaopiniowanie nazwy, no i wraz z Radą Sołecką wybraliśmy nazwę Jagodowa.
Jakieś uzasadnienie prosiłbym, ale proszę nie zabierać głosu.
Wszystkie ulice w Zaborze są związane albo z lasami, albo z drzewami. Taka nazwa nam przypadła do gustu i myślę, że jakieś jagody tam gdzieś w pobliżu rosną.
Proszę o ciszę. Poproszę radny Wardelas.
Ja w sprawie załącznika do uchwały otrzymaliśmy w załączniku mapkę. Niestety ta mapka jest niezbyt dokładna. Zmierzam do tego, że może jeśli mielibyśmy informację dotyczącą ulic, które sąsiadują z tą planowaną nazwą, może byłoby nam łatwiej podjąć decyzję, bo nie wiem, bo na przykład załóżmy, że tam jest Sosnowa, obok będzie Jagodowa i tak dalej, ja nie wiem. Teraz głośno myślę i może by nam było wybrać, by to jakoś miało sens i może jakoś...
Ulicy, panie Macieju, bo tutaj jest na wzgórzu, ci Sosnowa jest Koposkiego,
No na wzgórzu, ale ja myślę, ja myślę na ulicach, które są obok tej ulicy, tak?
Z jednej
Rozumiem, że tam nie ma więcej ulic, tak?
strony jest Powiatowa, to jest Słowackiego, tak.
Rozumiem. Rozumiem.
Dobrze, proszę Państwa, w związku, że się wywiązała dyskusja, która nie powinna mieć miejsca na sesji, ja proszę tutaj...
Czyli one nie mają nic wspólnego w zasadzie.
Panie Przewodniczący, dyskusja na sesji zawsze jest wskazana. Natomiast odnosząc się do nazwy, mnie osobiście Dębowa się też lepiej podoba.
Ale to ma być na komisji.
Natomiast sołectwo, Rada Sołecka, panie honorowy obywatelu, Rada Sołecka to jest organ, który jest najbliżej ludzi i myślę, że trzeba tą ich decyzję uszanować.
Tym bardziej, że tam dęby rosną. Czy ktoś jeszcze chce zabrać głos w sprawie tej ulicy? Czy jeszcze jakieś kwestie do poruszenia? Rozumiem, że panie Słodnik, jest to forma, panie radny Słodnik, jest to forma wniosku złożonego do projektu, tak? Panie radny, proszę się. Czy to jest forma wniosku złożonego?
Nie, no oczywiście, Jagodowa. Tak było w autopoprawce wójta.
To proszę sprecyzować wniosek.
Nie ma wniosku, bo ponieważ wójt wniósł autopoprawkę, to był wójt.
Ja może wyjaśnię.
Nie, no pan nie słuchał.
Był wniósł czy nie?
Nie, nie, autopoprawka dotyczyła obrębu
Nie był.
Proszę Państwa, rzeczywiście zaszło pewne zamieszanie, bo ja jak się dowiedziałam dzisiaj, że szef wczoraj nie przedstawił opinii Rady Sołeckiej, no to troszkę spanikowałam i wysłałam do radnych informację, że wniesiemy autopoprawkę, bo widziałam, że Radzie Sołeckiej zależy na tej Jagodowej, ale jeszcze rano podczas analizowania nazwy tej ulicy stwierdziliśmy, że tej autopoprawki nie będziemy składać.
drążka.
Także nie jest to autopoprawka, trzeba przegłosować wniosek pana Słodnika.
Czyli nie jest to autopoprawka wójta. Wobec tego ja składam formalny wniosek o uszanowanie woli Rady Sołeckiej i nazwanie tej ulicy ulicą Jagodową.
Radny Karkosz.
A ja jednak proponuję, żeby to została ta Dębowa, bo faktycznie tam rosną dęby. Tam, ale to będziemy głosować.
Dobrze, ja...
Tam po prostu rosną dęby przy tej ulicy, więc no najbardziej adekwatne to jest.
Proszę Państwa, ja proponuję ze względu na taką sytuację niejasną 5 minut przerwy. Dobrze?